Dziewięć sposobów, w jakie możemy uwielbiać Boga. Oczywiście sposobów jest więcej, ale tutaj chcę pokazać. Niektóre są oczywiste, niektóre mniej oczywiste, ale zacznę od tego, co jest dla mnie oczywiste, a nie dla każdego jest, tak? Zacznę od tej znanej anegdoty, jak to w pewnym kościele był wieczór uwielbienia, uwielbiano Jezusa i kiedy schodzono już po, po tym skończonym nabożeństwie, które było na górnej sali, schodzono schodami w dół i rozmawia dwóch uczestników tego spotkania. Jeden mówi: wiesz co, dzisiejsze uwielbienie nic mi nie dało. A drugi ze zdumieniem mówi: wow, nie wiedziałam, że uwielbialiśmy ciebie. No i właśnie to jest ta istotna różnica. Cieszę się, że dzisiaj jest tak dużo możliwości uwielbiania Boga, że tak dużo spotkań uwielbiających Boga. Niestety obawiam się, że wielu ludzi idąc na te spotkania ma, ma takie nastawienie: ja chcę doświadczyć Boga. Nie ma w tym nic złego, ale celem uwielbienia nie może być doświadczanie Boga, ale sprawienie, okazanie miłości Bogu. To nie chodzi o to, żebyśmy my się poczuli dobrze, ale żeby On się poczuł dobrze. A nie ma to jak uwielbiać Boga wtedy, kiedy jesteśmy w trudnej sytuacji. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy Dzieje Apostolskie, szesnasty rozdział, jak Paweł z Sylasem głoszą Ewangelię w Filipi, trafiają do więzienia i przeczytamy to, co czytałem wczoraj i fragment dalej. Zbiegł się tłum przeciwko nim, a pretorzy kazali zedrzeć z nich szaty i siec ich rózgami. Po wymierzeniu wielu razów wtrącili ich do więzienia, przekazując strażnikowi więzienia, aby ich dobrze pilnował. Ten, otrzymawszy taki rozkaz, wtrącił ich do wewnętrznego lochu i dla bezpieczeństwa zakuł im nogi w dyby. O północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu, a więźniowie im się przysłuchiwali. Nagle powstało silne trzęsienie ziemi, że zachwiały się fundamenty więzienia, natychmiast otwarły się wszystkie drzwi i ze wszystkich opadły kajdany. I niektórzy niestety, cytując ten fragment, mówią: i kiedy będziesz uwielbiał Boga, Bóg wyprowadzi cię z więzienia, w którym jesteś, opadną z ciebie kajdany. Oczywiście chcę powiedzieć, że tak może się stać, ale to nie jest gwarancja. Poza tym, o czym będę mówił jutro, to jest tak, że oni nie skorzystali i nie uciekli z tego więzienia, tylko wykorzystali tę okazję do głoszenia Ewangelii. Ale o tym będę rozważał jutro. Dzisiaj chcę pokazać, że to byli ludzie, którym przeciw nim zwrócili się inni, a więc zostali odrzuceni. A więc yy, pretorzy zdarli z nich szaty, co jest symbolem odarcia z godności, siekli ich rózgami, a więc doświadczyli wielu krzywd. I co więcej, byli e, trzymani w więzieniu, czyli pozbawieni wolności i w takiej sytuacji chcieli, żeby to Bóg poczuł się dobrze, a nie oni. A więc jakie jest te dziewięć sposobów, w jakie możemy uwielbiać Boga? Pierwszy sposób.
Kiedy Bóg objawił się Mojżeszowi, powiedział mu: ja jestem. I to jest ten sposób, który ja uwielbiam zaczynać uwielbienie, kiedy mnie czuję, tak, <laughs> tak się wyrażę, żeby uwielbiać, to mówię: Ty jesteś miłością, Ty jesteś dobrocią, Ty jesteś święty, Ty jesteś cudowny, Ty jesteś wspaniały. Tych słów zaczynam używać, żeby uwielbiać Boga, przypominając sobie Jego cechy charakteru i uwielbiając Go. Ponieważ uwielbienie to jest komplementowanie Boga. To jest mówienie jakiejś wspaniałości Jego widzimy, doświadczamy lub wierzymy, że jest i powtarzanie: Ty jesteś. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób. Modlitwa językami. O darze języków dużo już mówiłem i pewnie tutaj w nagraniach jeszcze też się pojawi. To jest modlitwa w języku, którego nigdy się nie uczyłeś. To jest to, czego doświadczyli na przykład apostołowie w dniu Pięćdziesiątnicy. Kiedy modlisz się w języku, którego się nigdy nie uczyłeś, w ten sposób uwielbiasz Boga. Czasami nie wiem, jak uwielbiać Boga, nie odczuwam, nie jestem w takim stanie, albo brakuje mi słów, bo jestem tak zachwycony Bogiem. Modlę się wtedy językami. Więc drugi sposób to jest modlitwa językami. Trzeci sposób to jest wspólne uwielbienie. Pamiętam, <laughs> był taki moment, kiedy było mi trudno i zadzwoniłem do mojego znajomego i mówię: słuchaj, jestem w trochę trudnej sytuacji. On mówi: jak mogę ci pomóc? Ja mówię: wiesz co, nie chodzi mi o pomóc. Chodzi mi o to, żebyśmy wspólnie uwielbili Boga. Samemu trudno mi uwielbiać, bo naprawdę jestem przygnieciony tym wszystkim. Chcę, żebyśmy wspólnie to zrobili i przez telefon wspólnie uwielbialiśmy Boga. Możemy pojechać na specjalne wydarzenia, gdzie spotykają się chrześcijanie, często różnych wyznań, co jest wspaniałe, żeby wspólnie uwielbiać Boga. Czwarta rzecz to są pieśni uwielbienia. Na szczęście mamy internet. Kiedyś były kasety, płyty, e, C D. Dzisiaj mamy internet. Możemy za darmo mieć wiele pieśni uwielbienia, możemy je włączyć sobie i czasami mam tak, że kiedy naprawdę jest mi trudno, ciężko, puszczam sobie to uwielbienie i mówię: Boże, ja się wsłuchuję w to uwielbienie i to jest moja intencja, niech to uwielbienie będzie też moim uwielbieniem. Oczywiście tu jest cienka granica, ja jej nie pogrubię, między tym, że odpuszczamy sobie, jesteśmy leniwi i nic nie robimy i mówimy, a niech sobie leci uwielbienie, a ja nie wiem, będę sobie Netflixa oglądał. Absolutnie nie o tym mówię. Mówię, to jest mój czas modlitwy, jest mi trudno uwielbiać, więc włączam to uwielbienie. A czasami nie jest mi trudno uwielbiać, więc włączam pieśni, które znam, lubię albo na które mam nastrój akurat i z tymi pieśniami dołączam się do tych pieśni i uwielbiam Boga. Piąta rzecz. O ile tamte cztery prawdopodobnie są ci znane, ta piąta niekoniecznie. To jest wtedy, kiedy w czasie modlitwy klękasz przed Bogiem, kiedy padasz przed Nim, kiedy wznosisz swoje ręce w czasie modlitwy, czyli gesty. Bo to jest ciekawe, że w Starym Testamencie każde ze słów hebrajskich, które oznacza uwielbienie, oznacza właśnie paść na kolana. Jedno ze słów oznacza paść na kolana, inne podnosić ręce, inne skłonić głowę, inne padać przed Bogiem. I to nie chodzi o to, że ty doświadczasz Boga i to robisz, bo wtedy to jest jakby efektem tego, że doświadczasz Boga, ale po prostu klękasz przed Nim. Czasami klękam, pochylam głowę i mówię: Boże, uznaję, że chociaż okoliczności mówią co innego, to ja uznaję, że Ty jesteś Panem nad tą sytuacją. A, albo podnoszę ręce i mówię: uwielbiam Cię. I podnoszę te ręce nie dlatego, że czuję, ale dlatego, że to jest gest uwielbienia. Gest z jednej strony poddania, podnoszę ręce do góry, a z drugiej strony tak jak dziecko, które wznosi swoje ręce do Ojca w geście zaufania, że Ojciec weźmie te ręce i przytuli go do swojego serca. A więc gesty, które robimy, i oczywiście we wszystkim można wpaść w przesadę, można stać jak kołek na modlitwie, czy siedzieć, czy klęczeć i nigdy nic nie wyrazić swoim ciałem, co te nie, też nie jest naturalne, a można robić to w taki sposób wyuczony, za którym nie idzie wewnętrzna treść. I ta treść, jeszcze raz podkreślę, to nie uczucia, tylko decyzja woli, że w ten sposób, przez swoje gesty chcę uwielbiać Boga. Więc to był piąty sposób. Szósty sposób to są psalmy. Ja osobiście podzieliłem psalmy sobie na takie, które są uwielbienia i dziękczynienia, prośby i takie mądrościowe. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to na mojej stronie Bóg jest Miłością są kategorie artykułów, tam, tam różne kategorie, czy jakby taki spis treści. I jest, są bonusy i w bonusach jak wejdziesz jest jak modlić się psalmami. Ale właśnie psalmy, zresztą w psalmach jest to uwielbienie z dziękczynieniem trochę wymieszane, ale to często ożywia mojego ducha, a nawet jeżeli nie ożywia, no to biorę te spisane psalmy uwielbienia i nimi uwielbiam Boga. Siódmy sposób. Rozważanie słowa. Rozważam jakieś słowo w modlitwie bardzo często. Zaczynam moją modlitwę po prostu od rozważania kolejnego fragmentu słowa, które na dzisiaj mam. I kiedy rozważam to słowo, czasami coś mnie tak zachwyci, że z powodu tego słowa, które rozważam, uwielbiam Boga przez to, co znalazłem w słowie. Ósma rzecz. Rozważam swoje życiowe rzeczy, czyli często w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie Jezus też to mówi apostołom, przypomnijcie sobie. W Starym Testamencie też Bóg mówi, przypomnij sobie. Kiedy przypominam sobie, przez co Bóg już mnie przeprowadził, dziękuję Mu za to, uwielbiam Go, to w ten sposób oddaję Mu chwałę. Zresztą musimy zrozumieć, że my często rozdzielamy to tak, dziękczynienie, uwielbienie, tak dziękujemy za coś konkretnego, uwielbiamy za to, jaki Bóg jest. I to jest dobre rozróżnienie. Natomiast kiedy patrzymy na psalmy, kiedy patrzę też na swoje życie, często to się przeplata uwielbienie z dziękczynieniem i też nie ma w tym nic złego. I dziewiąty sposób, uwielbienie przez łzy. Coś takiego, jak myślę, że oni doświadczyli w Filipi, gdzie naprawdę już masz wszystkiego dosyć, gdzie naprawdę już nic ci się nie chce, ale ty uwielbiasz Boga, ponieważ On jest tego godzien.
A więc powtórzę, pierwsze, uwielbiasz Boga mówiąc, Ty jesteś i wymieniasz cechy Boga. Drugie, modlisz się językami. Trzecie, uwielbiasz razem z innymi. Czwarte, słuchasz pieśni uwielbienia i dołączasz się do nich. Piąte, postawa twojego ciała, klękanie, padanie, wznoszenie rąk. Szóste, psalmy uwielbienia i dziękczynienia. Siódme, rozważanie słowa i uwielbianie na podstawie tego słowa. Ósme, życiowe sytuacje rozważasz, w których Bóg już zadziałał i mu za to dziękujesz, uwielbiasz. I dziewiąte, przez łzy. I Ojcze, dziękuję Ci za to, że możemy Cię uwielbiać w każdej sytuacji, że nie ma takiej sytuacji, która wyrwała się spod Twojej kontroli, że zanim jeszcze powstały te różne sytuacje i trudności, w których często się znaleźliśmy, Ty już przygotowałeś na nie odpowiedzi. Ojcze, dziękujemy Ci, że jesteś dobry, jesteś źródłem dobra w naszym życiu. Dziękujemy Ci za Twoją moc, dziękujemy Ci za Twoją miłość, dziękujemy Ci za Twoją obecność. Dziękujemy Ci, że po prostu jesteś naszym Ojcem, tatusiem, który nas kocha i okazuje nam miłość i że Ty działasz nawet wtedy, kiedy nie widzimy, nie czujemy i że w każdej sytuacji jesteś godzien chwały. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.